Drodzy przyjaciele, drodzy znajomi, jakiś czas temu prosiłem Was o pomoc dla Lucyny, dla wspaniałej żeglarki, instruktorki żeglarstwa, dla ratowniczki morskiej. Zebraliście na lek, który w jej przypadku jest nierefundowany, około dwudziestu pięciu tysięcy złotych. Lek ten pozwala zapobiegać przerzutom i dusi agresywność nowotworu. I w imieniu swoim, w imieniu Lucyny, i w imieniu jej rodziny, ma dwie wspaniałe córki, obie zresztą żeglują, dziękuję za ten wspaniały gest. Jednak, drodzy, jesteśmy na półmetku, cała kuracja kosztuje pięćdziesiąt tysięcy. I tutaj kolejny apel, kolejna prośba z mojej strony. Proszę, dokończmy tego dzieła. Lucyna jest wspaniałym człowiekiem. Ratowała życie innych. Teraz my uratujmy jej. Pod spodem, pod tym filmikiem znajdziecie link do strony, dzięki której można wpłacić pieniądze. Pozostało aż, a może i jedynie dwadzieścia pięć tysięcy. Jeżeli każdy dorzuci ziarnko, uda się. Dziękuję Wam serdecznie. Do boju.